Siemano mordeczki, witam Was w kolejnym materiale z serii Lightroom by Kubelkowaty i po raz kolejny nie będziemy pracować w Lightroomie. E, dokończymy portret, który, na którym pokazywałem Wam w poprzednim odcinku, jak e, używam separacji częstotliwości, jak wygląda ten retusz u mnie przy użyciu właśnie tego narzędzia. E, wspominałem Wam, że to jeszcze nie jest koniec edycji tego zdjęcia i w tym odcinku zajmiemy się narzędziem, które się nazywa Dodge and Burn. Polega ono na tym, aby uwypuklić twarz, aby spowodować, żeby ona była bardziej przestrzenna, to co jest jasne troszkę rozjaśnić i w dzisiejszym odcinku właśnie będę chciał Wam pokazać, jak używać Dodge and Burna, jak ja go używam i pokażę Wam na przykładzie tego zdjęcia. Wiem, że metod na robienie Dodge and Burna jest kilka. Ja Wam pokażę tą, z której ja na co dzień osobiście korzystam. Oczywiście dodam Wam też na wstępie, że będę używał tabletu graficznego, a nie myszki, bo przy tej metodzie ogólnie przy pracy z retuszem uważam, że praca z myszką jest bardzo, w mojej ocenie jest bardzo trudna, ponieważ potrzebujemy mieć regulację stopnia nacisku, żebyśmy mieli wykrywanie właśnie, a nie tylko zero-jedynkowe kliknięcie myszką. Dobra, zabierzmy się do pracy. Ja mam tutaj, jak widzicie, D and B, Dodge and Burn No Pixels akcję już stworzoną, ponieważ jest to przygotowanie odpowiedniej warstwy, dlatego dzisiaj Wam pokażę też, co trzeba zrobić i zachęcam oczywiście do zapisania takiej warstwy, takiej akcji, żeby za każdym razem nie robić samemu na nowo warstwy, ustawiać wszystkiego. Mimo że tu tego dużo nie ma, to uważam, że wygodnie sobie porobić akcje, gotowe klawisze i tą pracę sobie ułatwić, przyspieszyć. Samo Dodge and Burn, tutaj Wam, aha, zanim przejdziemy, jeszcze pokażę Wam, tu jest mój poprzedni retusz właśnie tego zdjęcia, czyli przy wykorzystaniu separacji częstotliwości, tak było przed, tak jest po. Kto nie widział, zachęcam do poprzedniego odcinka, gdzie pokazuję właśnie, jak tutaj przebiegał ten retusz, a w jeszcze poprzednim odcinku znajdziecie poradnik, jak stworzyć i jak korzystać z narzędzia właśnie separacja częstotliwości, po co ono jest i jak ono działa. Dobra, przechodzimy do Dodge and Burna. Tworzymy sobie nową warstwę w trybie mieszania nakładka. I to już jest tak naprawdę nasza warstwa Dodge and Burn. Do tego będziemy wykorzystywać pędzel. Najlepiej, żeby to był pędzel z twardością zero, jakiś bardzo miękki. Kolory, na których będziemy pracować, to będzie czarny i biały. W tym przypadku Głównie będziemy korzystać z białego. Co jest ważne, krycie dziesięć procent, przepływ dwadzieścia procent i tutaj w przypadku, jeśli korzystamy z piórka, to zaznaczamy tą opcję, która będzie nam regulować kryciem. Kryciem będziemy regulować za pomocą siły nacisku naszego piórka. Myszką jest to praktycznie niemożliwe, bo mamy tylko zero jeden, albo malujemy, albo nie. Natomiast przy użyciu piórka jesteśmy w stanie lepiej na tym zapanować, żeby ten ruch był taki jak ruch pędzlem. Dobra, to co nam tutaj, ja już powiedzmy trochę wprawy mam, bo już trochę tych portretów ostatnimi czasy robiłem, więc ja już stąd widzę, co powinienem jeszcze rozjaśnić, żeby uwypuklić na tym zdjęciu. Natomiast z pomocą może Wam przyjść po prostu kolor czarno-biały. Tworzymy sobie nową warstwę, która jest czarno, czarno-biały. Przyciemniamy sobie czerwień i ona będzie nam taką warstwą pomocną. Przechodzimy do naszej warstwy Dodge and Burn. Mamy pędzel i zobaczcie, że będziemy podkreślać to, co jest jasne tutaj, czyli właśnie policzki, łuk brwiowy. Będziemy też podkreślać oczy, żeby jeszcze bardziej wypuklić. Łuk kupidyna możemy tu trochę jeszcze bardziej rozjaśnić, podkreślić. Łuk cały wzdłuż ust i tutaj zobaczcie, jak ładnie nam się usta świecą. Brodę delikatnie rozjaśnimy, żeby to uwypuklić. I tak to wygląda. Tutaj macie, właśnie dlatego polecam skorzystania z warstwy czarno-białej, bo łatwiej jest zobaczyć, jak ktoś nie widzi tego w zwykłym trybie, co powinien rozjaśnić, żeby właśnie to zdjęcie, ta twarz nabrała jeszcze lepszego kształtu. W przypadku trybu kolorowego, jak ktoś no nie ma jeszcze doświadczenia, to może mu być trudno załatwić, a trudno zobaczyć, a może wręcz łatwiej. Ja często posiłkuję się właśnie trybem czarno-białym. Dobra, biorę pędzel, to będzie dość duży pędzel tutaj. X-em sobie przełączam, bo chcę na biało malować, bo białym, zobaczcie, białym będę rozjaśniać, a czarnym kolorem się przyciemnia. I tak właśnie działa Dodge and Burn. Ja teraz to wycofam, co zrobiłem. No i dobra, biorę sobie biały kolor i zgodnie z tym, co mówiłem, będę rozjaśniał te jasne partie. Tutaj zazwyczaj maluję taki y, trójkąt, ten ruch jest. I zobaczcie, że tu zawsze właśnie przeciągam po tych takich jasnych krawędziach, które widać.
Z ustami często właśnie wolę pracować, jak mam wyłączoną tą warstwę czarno-białą. Gdzieś lepiej widzę to, to po czym chcę malować. I zobaczcie, to jest efekt po, a tak jest przed. Zauważcie, że zdecydowanie bardziej nam się uwypukliły tutaj krawędzie i twarz stała się bardziej przestrzenna. Teraz do tego z oczami możemy jeszcze zrobić, rozjaśnić tą część. I teraz, żeby one jeszcze były bardziej przestrzenne, przełączam się na kolor ciemny, będę przyciemniał środek i krańce. No i zobaczcie, tak jest po, a tak jest przed. I w taki sposób właśnie korzystam z narzędzia Dodge and Burn. Ono nie tylko służy do retuszu. Przy różnym typie fotografii można z niego korzystać właśnie po to, żeby delikatnie rozjaśnić bądź przyciemnić pewne partie, aby pokazać właśnie tą, wzmocnić przestrzenność, kontrastowość troszkę. Sam kiedyś z tego narzędzia też korzystałem przy retuszu samochodów, jak podkreślałem krawędzie, te charakterystyczne krawędzie auta, żeby one były jeszcze bardziej wyraziste. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za wytrwanie do końca. Jeśli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Komentarz, jeśli chcecie jeszcze o czymś porozmawiać albo macie pomysł na kolejny poradnik, czy coś, czego byście chcieli się ode mnie dowiedzieć. No i co? Widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Hej!